Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mam dla was kolejny materiał z Tekkena osiem. Myślę, że to jest najważniejszy materiał na ten moment z Tekkena osiem, ponieważ poznaliśmy w końcu datę premiery e, gry Tekkena osiem, e, także zobaczcie cały materiał, a na pewno dużo ciekawych informacji się dowiecie, ponieważ były też rzeczy, mam też rzeczy, które wam przedstawię, które nie były pokazane w tym trailerze bezpośrednio, które, e, który zaraz sobie obejrzymy. Także jeżeli jesteście fanami, no to oczywiście zostańcie do końca, zostawcie lajka, subskrypcję, no i komentarz, jak wam się będzie podobać trailer, czy dobrze trafiliście z datą premiery, czy niekoniecznie. Także zaczynamy. Ok, na start mamy tutaj oczywiście trailer, później mam przygotowane kilka dodatkowych informacji, które zostały podane. Jeżeli chcecie sami obejrzeć, no to oczywiście na YouTubie macie na wielu kontach, na koncie PlayStation, koncie chyba I G N i ja oglądam na koncie Bandai Namco na YouTubie. Jeżeli chodzi ogólnie o ten reveal, o ten trailer, gdzie to pokazali, to był to event Gamescom dwudziestego drugiego sierpnia. Pod wieczór dla Polski był właśnie Gamescom i tam został pokazany super trailer Tekkena osiem, taki w sumie premierowy, i po-, została podana w końcu data premiery, także zaczynamy. Najpierw sobie obejrzymy, później troszeczkę pewnie jakiś slow motion, omówimy temat i przejdziemy do dalszych informacji, a więc let's go. Jest Bandai Namco, ja szybciutko łyk kawki, a niech sobie trailer oczywiście leci. Okej, Tekken osiem. Okej. Mamy już nowe, w sensie stare ujęcia, ale w nowym stylu zrobione.
Going somewhere?
trzydzieści dwie postacie będą, no to już coś wiemy. trzydzieści dwie postacie. To jeszcze sporo brakuje.
Es hora de entrar.
O, Azus, Azucena. New Tekken Saga Begins. Ile jocków tam było, wow.
Heihachi Mishima is dead.
O nie, jest Dragunov. O, znowu z Brianem. Jest Shaheen. Ale upgrade dostał, fajnie wygląda.
Let's go.
Fajnie wygląda. Steve. Mega Steve wygląda super dobrze.
Willst du im Sparring gegen mich?
Leo? Bardzo podobnie. Bardzo podobnie bym powiedział. Tak jeszcze bardziej jak postać z Final Fantasy. No i Yoshimitsu. To w ogóle Yoshimitsu wygląda jak z przyszłości, naprawdę. New Single Player Mode. Arcade Quest. O! Awatary. Tylko że ładniejsze według mnie. Awatary tak jak w Streetie. Harada był chyba. To miał być chyba Harada i Ma- Michael Murray. Kustomizacja. Fajne przejście zrobili.
귀찮아.
Na tym trailerze przynajmniej. Uuu, ale Brian dobrze wyglądał, widzieliście to? Ale Brian dobrze wyglądał. Klasyczny Paul. Okej, Raven chyba też z piątki? Kojarzę ten strój w każdym razie. Jest i Kuma. Mechaniczna ryba, no nie, bo padnę. <laughs> W ogóle Kuma miał taki strój jakby a la Heihachi. Ale nie ma pandy, co ciekawe. No i teraz. Teraz się przygotujcie, jak ktoś jeszcze tego nie wiedział. Tekken osiem, ok. January, czyli styczeń, dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Także na początku roku, pod koniec stycznia mamy premierę Tekkena osiem. Gdzieś w połowie stycznia, z tego co pamiętam, jest finał Tekken World Tour. Więc tak jak mówiłem, idealnie po finałach Tekken World Tour będzie Tekken osiem, więc to, co przewidywałem, się sprawdziło, tylko że ja jeszcze troszeczkę później przewidywałem gdzieś w okolicach marca, że będzie Tekken osiem, a dostaliśmy już pod koniec stycznia, ale po finałach Tekken World Tour, także super sprawa. I tutaj jeszcze na końcu właśnie jest, to jest ekskluzywny trailer pokazujący dodatkowe wersje, jakie możecie sobie zamówić, także najpierw to omówimy, a później będziemy slow motion robić, jeżeli chodzi o, e, o filmik. A więc tak, od dwudziestego drugiego, czyli od razu jak pojawił się ten trailer, możecie już preorderować sobie gierkę. Standardowa edycja, Deluxe edycja i edycja Ultimate. E, to zapewne będzie i pudełkowo, i cyfrowo. No i tutaj będą pokazane zaraz dodatki, troszeczkę skipnę. Proszę bardzo, edycja Deluxe, czyli ta druga z trzech, co nam daje? Gold Suit Pack, czyli e, nie widzicie, jak kamerkę na sekundę zwinę. O, tutaj po lewej stronie mamy e, złote, złote stroje dla trzydziestu dwóch postaci, czyli dla wszystkich postaci takie, wiecie, driperskie, e, fajne, swagowe, złote stroje. Pre-order to get, e, mamy awatar, czyli te, te jakby awatary, te laleczki, które będą pewnie w tym lobby, tak jak a la Street Fighter, czy chociażby Guilty Gear Strive. E, takie, taki awatar, jakby postać, e, mini postać do chodzenia, e, która wygląda jak Paul, a dla PlayStation Exclusive, tutaj nie widzicie, bo jest ten paseczek, już go zwinę. PlayStation Exclusive na dole awatar dla jako Mokujin i Tetsujin, czyli to jest tylko Exclusive, jak weźmiecie pre-order dla PlayStation pięć. No i co jeszcze? Playable Character Year One Pass, czyli Season Pass, pierwszy Season Pass dostaniemy, w którego w skład będą wchodzić później cztery dodatkowe postacie, czyli już wiemy, że będą na start trzydzieści dwie postacie, plus w pierwszym roku pierwszy Season Pass będzie miał dodatkowe cztery postacie, no i bonusowo na początku yy, Kin Jin Avatar Skin, czyli to samo, co jest na dole.
Czyli pierwszy Season Pass będzie zawierał cztery postacie plus jeden awatar. Kinjin, czyli kolejny Mokujin jeszcze w, w lepszej jakby wersji, nie? No i oczywiście pełna gra, także to jest ta wersja Deluxe, czyli ta druga z trzech, wersja medium, że tak powiem. A teraz zobaczmy jeszcze tą edycję Ultimate. Edycja Ultimate to samo co w Deluxe, czyli, e, złote stroje, e, pri-, awatar Pola, awatar Mokujina, Tetsujina, pierwszy, e, Season Pass, czyli, e, awatar skin Kinjina plus cztery postacie, czyli po prostu pierwszy Season Pass, a dodatkowo kolejne awatary, czyli awatary dla Kazuyi, Jun i Jina, e, no i klasyczne koszulki, które będziecie mogli założyć na te swoje awatary, które pewnie gdzieś tam po jakimś lobby będą sobie biegać, e, czyli trzydzieści dwie koszulki z klasycznymi jakimiś plakatami i logo z Tekkena. E, te awatary jestem ciekawy, czy będą jakkolwiek później dostępne do kupienia na przykład osobno, nie wiem, awatar taki za trzy dolary, czy będą do zdobycia w grze, tylko że będą po prostu drogie, czy to jest taki mega ekskluzyw. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Podejrzewam, że te Mokujiny to jest ekskluzyw taki pełen, pełen. E, ale jestem ciekawy, czy taki właśnie Paul, Kazuya, Jin, Jun, czy to będzie później jakoś dostępne, e, normalnie w grze, nie? Jeżeli nie kupi się tej Ultimate edycji. Także tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o edycję. No i na końcu jest super, uber wypasiona edycja kolekcjonerska. E, no to jest szok. Jeżeli chodzi o cenę, to jest dwieście osiemdziesiąt, jeżeli się nie mylę, euro, dolary lub euro. Wydaje mi się, że euro. W każdym razie ponad tysiąc trzysta złotych, jak sobie tam sprawdzałem i przeliczałem. I macie tak, Premium Box, czyli wielkie pudło, em, Steel, Steelbooka, grę całą. To jest ciekawe, że d-, powiedzieli o tym, że tutaj jest gra, bo często w tych kolekcjonerkach nie ma gier, tylko są te wszystkie figurki, dodatki, a nie ma gry. E, osiem jakichś świecących się kolekcjonerskich kart, moneta Arcade Token, pięciocentymetrowa taka jakby powiedzmy złotówka, Leroy Smith Metal Ring, czyli, e, pierścień Leroya. To jest ciekawe, to jest mega, mega myślę fajna rzecz i ładnie wygląda estetycznie, mógłby być normalnie noszony według mnie. To, co było wcześniej, czyli wszystkie te season passy, D L C, awatary i tak dalej, plus, e, ekskluzywna wielka figurka. Tak samo w Tekkenie siedem była figurka, e, bodajże Kazuyi z Jinem, jak się pięściami tak uderzali. Mam tą figurkę osobiście. E, no a tutaj mamy tego ikonicznego Jina, który jest w połowie zamieniony w Devil Jina, nie? Także no edycja wypasiona, ale mega droga jak dla mnie, ale na pewno ktoś się skusi. Nawet sam Harada pisał, że warto od razu zamawiać, bo jest mega ograniczona ilość tych kolekcjonerek. Także jeżeli ktoś z Was jest takim szczęściarzem i chciałby to kupić, no to polecam się sprężać. Ok, także sprawę daty, końcówka stycznia mamy załatwioną. Teraz sobie jeszcze zobaczmy tak bliżej trailer, a potem dojdę, e, z Wami do dodatkowych, e, tutaj unikalnych informacji, które były gdzieś powiedziane później w jakichś wywiadach czy coś takiego. Czyli już wiemy, że mamy trzydzieści dwie postacie na start. Jeżeli chodzi o postacie, e, trzydzieści dwie plus potem cztery jeszcze dodatkowe w pierwszym roku jako D L C. Według mnie to jest za dużo.
Ja wiem, że tam jeżeli gracie sobie casualowo, to czym więcej postaci, tym lepiej, dlatego Tekken Tag Tournament dwa e, czasami był lubiany przez super casuali, bo dużo się działo i było dużo postaci. Ale czym więcej, dla mnie za dużo postaci to jest słaba sprawa, bo są trzydzieści dwie postacie na start, musicie do tego doliczyć, że znając życie, patrząc na Tekkena siedem, pewnie ze piętnaście postaci lekko, jak nie dwadzieścia będzie dodanych w ciągu dwóch, trzech lat następnych jako D L C, więc trzydzieści dwa na start to jest dla mnie za dużo. Tak jak mówię, no to jest po prostu za dużo ciosów. Jak ktoś chce troszeczkę lepiej grać, to ogarniać, no to musicie sobie wyobrazić, że mamy trzydzieści dwie postacie na start, każda postać ma plus minus sto ciosów i do tego każdy z ciosów ma po cztery pięć właściwości, jak nie więcej, i musicie to zapamiętać, nie? No także jest ciężko. Ja obstawiałem, tak dla mnie idealnie by było i ogólnie obstawiałem dwadzieścia pięć, maksymalnie dwadzieścia osiem postaci na start, ale to taki super max, ale bardziej byłem dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć postaci, no ale polecieli na grubo trzydzieści dwie postacie, więc myślę, że sporo. E, Street Fighter chyba ma osiemnaście na start? A też się wydaje ok liczba. Chyba tam jest osiemnaście postaci, nowy Street Fighter. Dobra, co tutaj jeszcze zobaczyliśmy? Zobaczyliśmy nowe postacie. Jest Dragunow, także fajnie. Bardzo lubię Dragunowa. Dragunow, Brian, Devil Jin, no to są moje klimaty. Dragunowem też bardzo dużo grałem już od Tekkena sześć tak naprawdę. Jest Dragunow, jest Shaheen. Shaheen był prostą postacią pokazaną w Tekkenie siedem. Też myślę, że nim sobie pogram, bo no zawsze gdzieś tam, mm, gdzieś tam mnie do niego troszeczkę ciągnęło i jest naprawdę spoko postacią. Także Shaheen jak najbardziej na plus i ten design jest mega fajny. Trochę taki a la Prince of Persia. A szczególnie ten, ten najnowszy Prince of Persia podobnie chyba wygląda. Steve wygląda super, super dobrze jak dla mnie. Bardzo fajny design Steve'a zrobiony. Klasyczny Steve, tylko że przez nowy silnik wygląda po prostu jeszcze lepiej, nie?
Willst du im Sparring?
No i na końcu Leo. Leo wygląda mm, trochę podobnie jak Cloud z Final Fantasy siedem. Ogólnie wygląda jak postać z Final Fantasy siedem. Ale bardzo spoko. Nic wielkiego, jakichś super mega zmian nie ma. No i Yoshimitsu. Yoshimitsu już w ogóle wygląda jak jakby dosłownie z księżyca spadł. Tak wiecie, turbo z kosmosu, nie? Jak Yoshimitsu w siódemce też wyglądał jak taki odklejony, to tu wygląda turbo z kosmosu, już naprawdę, cały się świeci. Trochę jakby, nie wiem, połączył się z Azazelem, czyli boss z Tekkena sześć, jak się nie mylę. Wiecie, ten taki wielki jaszczur z kolcami, Azazel. Trochę to tak, takie coś przypomina, ale to tylko takie moje, wiecie, porównanie, które mi się przypomniało i tak to mi wygląda. Co tu mamy jeszcze? New Single Player Mode, czyli taki tryb chodzony, tryb arcade. Pewnie to będzie działać na zasadzie Street Fightera sześć, czyli wiecie, to nie będzie jakieś super cudo ten arcade. Po prostu będziecie tutaj sobie chodzić, będą jakieś e, maszyny do grania. E, oprócz tego e, będzie pewnie można jakoś prywatnie sobie pograć, może jakieś dodatkowe walki, eventy będą. Także wiecie, to nie jest główny na pewno jakiś super mega tryb. Będzie też tutaj można grać właśnie, jakoś pewnie odpalić te turnieje, ale podoba mi się to, że są awatary, nie postacie, które wybieramy, tylko awatary i będziecie mogli swojego awatarka fajnie zrobić i potem e, na dłuższą metę możecie być fajnie zapamiętani właśnie poprzez tego awatara, nie? Także to mi się ogólnie mega podoba. Mm, kustomizacja, kustomizacja wygląda ładnie. Tak jak wiecie, w Tekkenie siedem często te ubrania jakoś odstawały, nie pasowały. Tutaj kustomizacja z tego, co pokazali na wstępie, po prostu wygląda ładnie, leży dobrze, jest ok. Także zobaczymy, ile tego tak naprawdę będzie. No ten Brian wygląda kosmicznie. To jest taki vibik uh, Nemesis, mister X z Resident Evila, ewentualnie Devil May Cry. No ten, ten cały tutaj strój Briana wygląda kosmicznie, na pewno będę używać. Także fajna sprawa. Klasyczny strój dla Pola, jest to, co ludzie chcieli. No i tutaj mamy ten driperski zestaw złotego stroju. Także spoko. I Kuma jeszcze został pokazany. Kuma ma strój a la Heihachi. Jego Rage Art teraz ryba się zamienia w tutaj jakąś e, rakietę tak naprawdę, śmiesznie. No i Kuma ma strój taki a la Heihachi właśnie, karateka mi się wydaje. Także ciekawy jestem, co zrobią z Heihachim, czy wróci jako D L C, czy nie. Zobaczymy. Dobra, także tyle jeżeli chodzi o trailer. Mam jeszcze kilka ekskluzywnych informacji. Tutaj są bliżej pokazane właśnie postacie. Zobaczcie sobie Yoshimitsu, jak dużo, dużo się zmieniło w sumie, jeżeli chodzi o Yoshiego. Dalej jest pokazany Dragunov, mega fajnie, podobnie do, swoje, do, do siebie z siódemki na przykład, ale no dostał po prostu upgrade. No i na nowym silniku po prostu mm, do, bardzo dobrze to wygląda. Tak samo Steve, nie ma jakichś super zmian, ale wygląda po prostu bardzo ładnie. I Shaheen. Shaheen mi się podoba, zmiana kolorków, zmiana troszeczkę czapeczki, mega mi się podoba, na plus na, na pewno Shaheen. Tutaj macie cały zestaw postaci, które już znamy, czyli znamy dwadzieścia cztery postacie i osiem zostało. Zobaczymy, kiedyś tam był jakiś wyciek postaci, zobaczymy, czy ten wyciek się sprawdzi, nie? Także widzicie już sporo, sporo postaci znamy, zobaczymy, kto jeszcze dołączy. Myślę, że na sto procent jakaś jeszcze nowa postać ogólnie będzie, bo dopiero mieliśmy tylko tą Azu, Azucenę, tak? Jako nowa postać, jak się nie mylę. Tak szyb... No Jun wraca, więc to nie jest nowa postać. Tak, Azucena jako nowa postać, więc myślę, że jeszcze z dwie nowe postacie będą, tak plus minus. E, jeszcze jakieś informacje? O, tutaj są wypisane, czyli że kustomizacja będzie nawet e, mocniejsza niż w Tekkenie siedem, będzie więcej części i więcej kategorii. E, życie i te panele będą mogły być kustomizowane tak jak było to w Tekkenie siedem. Pewnie będzie można to jeszcze mocniej kustomizować, mam nadzieję. Jukebox wraca do Tekkena osiem, czyli ta muzyczka. I z tego, co jeszcze widziałem informację, to Jukebox, czyli muzyczka, tym razem ma być normalnie na wszystkich platformach, a na pewno na PlayStation i na P C, bo to widziałem, nie wiem jak z Xboxem. Wcześniej było to tylko chyba ekskluzywne dla PlayStation, a teraz Jukebox, czyli ustawianie sobie muzy- muzyki ze wszystkich części Tekkena będzie też e, prawdopodobnie na innych e, platformach. Arcade Quest doesn't replace the story mode, czyli ten Arcade Quest to coś jest po prostu inny tryb, to nie, nie jakby nie jest zamiennik story mode'a, nie? E, Arcade Quest is about recreating the arcade players' competitive lifestyle from the arcade days, czyli to będzie jakiś tryb, który ma nam przypominać granie na maszynach, coś w tym stylu. Zobaczymy, czy to będzie normalne granie, czy granie awatarami, czy będą jakieś właśnie te awatary będą grały, ale będziemy mieli jakieś pieniążki, które można wydać i nie będzie można grać non-stop. No jestem mega ciekaw, mam nadzieję, że dużo rzeczy będzie do odblokowywania, a nie tylko do kupienia za kasę czy coś takiego, nie? Także to mi się e, podoba. Ghost C P U wraca, czyli będzie można w nieskończoność grać walki z komputerem i one będą coraz lepsze i tego typu rzeczy będą się uczyć, także to jest bardzo fajna sprawa. No i e, będzie mocny tutorial. To raczej było wiadome, że to będzie. E, widzieliśmy to chociażby w becie, ale tutaj jeszcze bardziej zostało to potwierdzone. Będzie po prostu fajny, mocny tutorial dla nowych graczy, e, czego często w bijatykach, a szczególnie w Tekkenie właśnie brakowało. Także możecie sobie zobaczyć parę screenów, nawet będą tutaj te e, awatary widać wszędzie używane. To ciekawa sprawa, wcześniej tego nie widzieliśmy, teraz awatary będą wszędzie używane e, w tych tutorialowych sprawach i ogólnie pewnie w całej grze. Także to mi się w sumie podoba, bo te awatary są ładne, nie są takie koślawe, jakoś te stroje nie wystają z siebie, nie pas-, nie, nie jest tak, że do siebie nie pasują. W Street Fighterze sześć to jest inny styl awatarów, bardziej taki ala człowiek e, i mega mocna kustomizacja, ale tam widać, że to wszystko do siebie jakby nie pasuje, a te awatary są troszeczkę podobne do awatarów Mii, e, awatary Mii z chociażby Nintendo, nie? Także na pewno wiecie, o czym tutaj mówię. No i co? To chyba tyle. E, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie, jak Wam się trailer podoba, co jeszcze byście dodali, e, jak obstawiacie, jakie obstawiacie może postacie, jakie jeszcze wrócą i to wszystko, co myślicie. Zostawcie informacje w komentarzach, zostawcie oczywiście lajka, jak chcecie więcej Tekkena osiem po premierze. No i co? Widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia. Cześć.